Przeładowujemy elementy elektrowni Rybnik. Są to ponadnormatywne elementy ważące prawie 300 ton. Do tego przygotowany jest specjalny plan całości operacji, czyli przygotowanie całe BHP dotyczące całej ekipy, dotyczące sprzętu wykorzystywanego zarówno transportowego, jak i przeładunkowego. Cały plan, który jest przygotowany już dużym wyprzedzeniem, przewiduje przygotowanie całości dokumentacji, tak żeby spełniało to najwyższe normy bezpieczeństwa i zgodności z przepisami transportowymi i BHP.
Na czym pan tutaj skupia taką główną uwagę?
Przede wszystkim sprawdzamy zgodność stanu faktycznego z dokumentacją techniczną przygotowaną, certyfikatów, jakie są przygotowywane do całości sprzętu, czyli atestacji dźwigu, sprzętu przeładunkowego oraz całość operacji zgodna z planem przygotowanym przez firmę transportową.
Przygotowania trwały od wielu miesięcy, jak nie prawie od roku. Wszystko od samego początku musiało być zaplanowane. Dźwig został przetransportowany na 42 ciężarówkach. Przyjechał do nas z Niemiec. No, cała akcja, nie licząc samego przejazdu, cała akcja już tutaj na miejscu składania dźwigu trwała około tygodnia. No, jest to dosyć skomplikowana procedura. Trzeba zorganizować i firmy transportowe, i firmy, które montują ten dźwig już tutaj na miejscu. Także dosyć skomplikowana i czasochłonna procedura.
Wszystkie liny zabezpieczające, czy one są też specjalnie atestowane?
Każda lina musi mieć atest, każda lina ma też swoją żywotność.
Każda lina jest sprawdzana pod kątem wszelakich pęknięć, odkształceń. Także tutaj, jeśli przy montażu takiego dźwigu zostanie zauważony taki jakiś defekt, to jest to od razu eliminowane. Tutaj nie ma mowy na pomyłki jakiekolwiek.
W momencie, kiedy żeście montowali ten transport ponadnormatywny, na co trzeba zważać uwagę?
Przede wszystkim procedury i bezpieczeństwo wykonywania pracy. To jest najważniejsze. Najważniejszy jest człowiek, a maszyna, no, do maszyny to już są instrukcje, które po prostu trzeba skrupulatnie przestrzegać, krok po kroku według instrukcji to urządzenie składać i cała ekipa profesjonalistów, która się tym zajmuje od lat. Na ten duży projekt poświęcimy około pół roku. Tutaj w Kędzierzynie będziemy działać przez kilka miesięcy. Później wszystko przeniesiemy na Rybnik i tam będziemy kontynuować transport i ustawianie maszyn.
Będziemy przewozili dwa moduły HRSG do elektrowni Rybnik. Każdy z tych modułów jest o wadze 200 ton. Cała procedura zaczęła się już bardzo dawno temu. Dostaliśmy listę najcięższych elementów i musieliśmy znaleźć jakąś drogę, możliwość dostarczenia tych elementów do elektrowni w Rybniku. Najlepszą alternatywą okazał się transport wodą do zakładów azotowych w Kędzierzynie-Koźlu, gdzie obecnie się znajdujemy. I stąd przygotowaliśmy trasę przejazdu do elektrowni Rybnik. Trasa przejazdu była przygotowana przez około rok czasu. Sprawdzaliśmy obiekty mostowe, które po drodze się znajdują, sprawdzaliśmy ugięcia asfaltu, sprawdzaliśmy możliwości ingerencji w elementy infrastruktury, takie jak znaki drogowe, latarnie. Mamy to wszystko przygotowane. Tak jak już mówiłem, przygotowanie trwało około roku czasu. Mamy mosty, które są podparte, mamy obiekty mostowe, które żeśmy wyremontowali do tego transportu i również mamy obiekty mostowe, których nie byliśmy w stanie przygotować, wyremontować na czas tego transportu, więc podczas przejazdu będą na te obiekty nakładane specjalne obiekty dodatkowe, które nie będą podczas przejazdu transportu w ogóle nie będą uczestniczyły w tym transportu, czyli obiekt nałożony na istniejącym obiekcie mostowym przejmie całość, że tak powiem, ciężaru tego transportu. Przy transporcie pilotaż będzie cywilnych pojazdów przed transportem, za transportem, między transportami. Dodatkowo mamy specjalne dwie brygady, które zajmują się, że tak powiem, demontażem elementów infrastruktury, czyli oznakowania, podnoszenia linii napowietrznych. Dodatkowo mamy 4 czy 5 pilotów więcej, którzy tak będą Wprowadzali albo ustawiali samochody z naprzeciwka, żebyśmy się nie zaklinowali w jakichś ciasnych miejscach, przejazdach.
Proszę mi powiedzieć, kierowcy to wiadomo już zawodowcy z wieloletnim doświadczeniem, pewnie też mają jakiegoś rodzaju szkolenia przygotowawcze, prawda?
Znaczy wie pani, najważniejszym szkoleniem to jest praktyka. Każdy z tych kierowców, którzy dzisiaj będą uczestniczyli w tym transporcie, pracuje u nas co najmniej 15 lat i od tego czasu doświadczenie, które zdobywali, to chyba jest najlepsze przygotowanie, aczkolwiek ten transport, jak każdy duży transport, to jest potężne wyzwanie i każdy z tych kierowców dodatkowo się przygotował. Każdy z tych kierowców i wszystkich w całej tej drużynie mają emocje związane z tym transportem. Każdy ma tutaj swój kawałek tortu, bo że tak powiem podzielony, za który będzie odpowiedzialny. Do tego się sumiennie żeśmy przez długi okres czasu przygotowywali. No i dzisiaj już widzę po zachowaniu kierowców i wszystkich ludzi, że adrenalinę mają już na tyle mocną, wysoką, że będą dbali należycie o staranność i bezpieczeństwo przejazdu.
Czyli nie możemy powiedzieć, że to jest rutyna, bo każdy taki przejazd to jednak jest wyzwanie.
Zgadza się. Każdy przejazd to jest wyzwanie. Rutyna tutaj, rutyna gubi, więc tego słowa bym bardziej unikał. Tutaj jesteśmy przygotowani, mamy wszystko przygotowane. Liczymy, że nie będzie żadnych niespodzianek i zaskoczenia. Tutaj pod tym kątem jesteśmy przygotowani i nie mamy obaw o tak.
Podczas jazdy ponad gabarytem, na co należy zwracać najbardziej uwagę?
Oprócz tego, co zwykły kierowca, zwykłe znaki, zwykły ruch drogowy, no to cała reszta, żeby to przejechało bezpiecznie. Trzeba pilnować i szerokości, i długości, i wysokości, cały czas komunikat z pilotami. No jest tego mnóstwo. No jeszcze dodatkowo, tak jak teraz ta praca, spinanie, które jest bardzo ważne, to musi być zrobione tak, żeby w czasie jazdy o tym nie myśleć, już po prostu to musi być pewne. No jest mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy.
Czy zdarzały się takie sytuacje podczas transportu, jakieś niebezpieczeństwo bądź jakiś mega ciężki wjazd i miał pan już taki strach, czy na pewno podołam, czy dam radę?
Bywały, bywały. No nieraz takie, no już mimo wszelkich pomiarów i tak dalej, stanie się, popatrzy się na to rondo, na ten wiadukt. No powinno, ale nie jest do końca pewne. No jakoś do tej pory no, nie było takiej sytuacji, żebyśmy coś po prostu nie przemierzyli, nie, żeby to po prostu nie przejechało. No, zawsze jakoś się udawało. No, myślę, że to też jakieś tam doświadczenie całej firmy, no nie tylko moje. CB Radio no jest tu podstawą, nie? Każdy musi mieć. Czy pilot ręczny, czy on w aucie mówi z stacjonarnego z auta, czy w każdej chwili wyskoczy z tym walkie-talkie tak zwanym i też się słyszymy, wtedy widzi z bliska wszystko. No łączność jest podstawą też tej pracy.
Warunki pogodowe, czy one są sprzyjające, bo jakby nie było wczoraj, popadał śnieg, droga też była niepewna. Jak to zachowuje się w tym momencie taki ciężki sprzęt?
Warunki drogowe ślisko jest, to jest, że tak powiem, minusem.
Jesteśmy przygotowani, mamy zamówione swoje pługopiaskarki, które będą jechały przed nami, które będą utrzymywały cały czas drogę, żeby była bezpieczna. Mróz to jest czynnik, który nam sprzyja, bo ziemia jest zamarznięta i ewentualny zjazd z drogi, czy przy jakichś łukach, gdzie będziemy musieli zjechać na nieutwardzony element, jest zamrożony, to jest, że tak powiem, bardzo, bardzo dobrym czynnikiem, ale sam śnieg i woda, która zamarznie i będzie ślisko, to jest czynnik, na który musimy uważać.
Dzisiaj startujecie o godzinie 22 z dwoma ponadnormatywnymi transportami. Którego miejsca najbardziej się obawiacie?
Jesteśmy przygotowani na każdy z tych miejsc. Są dwa takie miejsca, gdzie będziemy musieli się do nich specjalnie przyłożyć. Jest to rondo, które jest, że tak powiem, ciasne. Mamy je przygotowane, wyłożone płytami, utwardzone pobocza i drugi obiekt to jest w Żernicy wjazd na obiekt mostowy, który znajduje się na łuku i to są takie miejsca, gdzie musimy się szczególnie, że tak powiem, przyłożyć do tych miejsc.